Cztery sygnały, że masz rany emocjonalne i nieprzepracowane traumy i nawet o tym nie wiesz. Po pierwsze, negatywne emocje przejmują nad tobą kontrolę. Często czujesz lęk, smutek, frustrację nawet bez powodu. Małe sytuacje wywołują w tobie silne reakcje, a twoje emocje zmieniają się jak na huśtawce, sprawiając, że trudno ci utrzymać wewnętrzny spokój. Masz stany lękowe i nadmierne myśli. Twój umysł ciągle pracuje, analizuje i tworzy czarne scenariusze, a stany lękowe i ataki paniki niestety są ci dobrze znane. Przyciągasz te same bolesne schematy i sytuacje. Znów ktoś cię zranił, kolejna osoba cię odrzuciła. Powtarzające się schematy to znak, że rana w tobie przyciąga lustro dawnych zranień. Dopóki ich nie przepracujesz, historia się nie zmieni. Czujesz, jakby coś cię blokowało w życiu. Masz wrażenie, że chcesz iść do przodu, ale ciągle coś trzyma cię w miejscu. To dlatego, że w twojej podświadomości są ograniczenia z przeszłości, które ciągle wpływają na twoje życie. Jeśli czujesz, że to o tobie, to nie przypadek. To sygnał, że czas uwolnić stare emocje i uzdrowić traumy. Napisz do mnie wiadomość prywatną, aby umówić się na sesję indywidualną. Mogę ci w tym pomóc.